Witam, ja jestem Dawid, a ze mną jest...
Sebastian. Woja.
Dobra, idziemy zabrać drewno.
Idzie.
Tak, bawiliśmy się liściami. No, teraz będzie zachód słońca, to ja już nie mogę. <laughs> Dobra, nieważne. Gdzie będziemy robić domek?
Nie wiem.
No nie, jakie...
Ja zrobię narzędzia.
Lubię placki.
A ja nie lubię placków.
To jesteś zły, nie lubię cię.
Dla ciekawych.
Ja ciebie nie lubię.
Nie, nie musisz.
Idź sobie.
Co nagrywasz?
<laughs> Nie znam cię. Daj mi jeść drzewo. Ale plagiat, o Boże. Lubię placki, lubię. Ja chcę robić workbencha. <laughs>
Wurpej.
Workbench. Chyba tak się to pisze. No i nie spojrzałem, kiedy zaczęliśmy nagrywać. Dobra. Za 10. Piąta. Boże, my się z tym nagrywaniem męczymy godzinę, no. Jezus Maria.
Jest kamień? Nie ma kamienia.
Dobra.
Szukam kamienia.
Mam je, o je. Co chwila męczy mnie.
Fajnie, fajnie się ustawiło, zobacz.
A, D, H, D. O.
Ej, przyjdź tu i zobacz do mnie.
Nie pójdę.
Może fajnie się tu ustawiło.
Dlaczego? Mam do siebie. Myślałem, że tam gdzieś około ciebie jestem.
Jest światnie wygląda. Chunk mi się nie załadował, albo jest lag serwera.
Raczej chunk. A, Boże, co ja robię?
Czyżby? I mi tu życie poszło. No dobra. Ej, to ja mogę, żebym latał. No się boję!
No to tam nie idź! Proste i logiczne, nie? Ja idę trochę na mordownię. Znaczy.
No dobra, coś pójdzie.
Idę pomordować. O, grzybki, halucynki.
A ja znalazłem fajną górę. Albo co, jesteśmy obok siebie. Dlatego tak dobrze słychać.
No, no. No, przez Skype'a to było łatwe, nie?
Takie gówno.
Gdzie tak? Ej, aha, dobra. To tutaj się telepłaś. Jakie? No jaka zbagowana świnia.
Robimy sobie te kilo.
Jedno mięsko mam.
Zbieraj mięso. Ja mam węgiel. Wungiel.
Wungiel? Wungiel. Grzybkiem ją zabiję. Grzybki, grzybki, halucynki. Grzyb. Chodź tu, świnio. Zła. Ty niedobra, głupia świnio. Zabiję cię, zabiję, zabiję. Mam trzy mięska, mam trzy mięska. Dwa są dla mnie, jedno dla ciebie. <laughs> Yeah!
O, dobra, 2 po 2. Nie, 3 po 1. Ja mam 3, a ty 1. Z nami jest taki dziwny kolega.
Pedał. <laughs>
<laughs>
Zrobimy na chwilę krótkie cięcie. No już jesteśmy po krótkim cięciu.
Aha, dobra, gdzie ty jesteś? Aha, tam jest ta góra.
Tutaj mam ten
Fikuśna góra, fikuśna góra, fikuśna góra.
Robię domek.
8, wezmę to 9.
Ojej, ja też zdycham. Zdycham. Nie niszcz, nie niszcz, ale ja będę się przeprowadzał, ja nie chcę na pustyni mieszkać.
No dobra, tylko tak jak
Jak jakiś szwab. Bo wiem, że ty jesteś szwabem.
schab. No dobra.
Szwabie jeden. To jest tylko na pierwszą, no tak, pierwsza no.
Na pierwszą noc. Na pierwszą czy już na jakąś dziesiątą. Ładnie ozdobimy.
O!
Co?
Fajnie.
O, też. Będziemy mieli w domku ładny basen.
Basen! Umyjemy się. <laughs> Tak, żebym tylko mógł tu stąd wyjść. Aha, wyszłem. O ja.
Tam jest góra. Tam już zaraz pójdziemy. To będzie tylko pierwsza noc, tylko nie? Pójdę workbencha zostawię.
No. Dobra, i tak jest rano jeszcze.
No to idź tam już rób dom, ja się potem do ciebie przyjdę.
O ja. O ja. Kolejna wioska.
Idź zobacz.
Mówię kolejna, bo już była jedna.
No właśnie. Wezmę taki.
Tylko tamta była nudna. Uznaliśmy ją za przegraną w konkursie najlepszego. Co ja w ogóle gadam?
Zrobić ci łopatę? Nie, dobra.
No.
Co chcesz?
Kilof. Chociaż mam. A może będę miał coś jeszcze lepszego.
Dobra.
No już, o.
Jest kowal?
Jaki żal, no ja nie mogę.
Dobra, mam dla ciebie ten biorę workbench. Albo jeszcze nie. Zrobimy tak. Siekier.
Ładne rzeczy.
Uuu, poka. O. Jakby co, czasami będziemy się do siebie teleportować. Gdzie poszłeś?
Nie!
Później.
Nie będziemy się teleportować.
Dobra, gdzie jesteś?
Bo ci dam bana i będę sam nagrywał.
Dobrze.
O, zgodził się.
<laughs>
No jak chcesz, to ja mogę, no. Luz chociaż weź. Nie, dobra, tak bez nikogo to tak jest jedno wychodzi mi jak mi.
Czekaj, idę do ciebie. Gdzie jesteś?
Tutaj biją.
Tu poszłeś? Chodź tutaj do tego.
O Jezu, no nie zginiesz.
Albo chodź, będziemy w wiosce mieszkać.
Tak myślę, że nie zginiesz. Tak myślę. O, jakie ładne. O, ja sobie pozbieram. Fajne, no to nie to.
Dasz mi spodenki?
A co, nie masz?
<laughs> W Minecrafcie.
No przecież spójrz sobie na swojego skina. Ja mam spodnie.
Z żelaza chciałbym.
No to sobie czapeczkę zrobisz.
Boże, co to? Nie wiem, czy peski. Jest?
Nie, ja chcę żelaza. Ty sobie weźmiesz złota.
Dobra, nie pasuje.
Będę się błyszczał na srebrzysty kolor.
A, padł.
A ty będziesz taki brązowiasty.
Bo żółtawy taki.
Złotawy!
Dobra, gdzie jesteś? Tu przy zbożu. Majstrujesz.
Tak. Upierniczam ich.
O nie.
Kradnę. Jestem brzydki złodziej. Dlaczego mnie tak klika się dziwnie? Tak, tak, tak. Nieźle. Będę musiał te wszystkie nasiona powyrzucać, bo mi są niepotrzebne. Nienawidzę nasion. Aha. A to szłap.
Ups. O, ale bóg w Minecrafcie. Na serwerze.
Bug. Bugi.
Zobacz, jaki bug. Uff.
Jaki?
No, na przykład taki. Patrz tutaj.
Nie, ja nic nie widzę.
Tu, tu, tu.
Aha, to tak.
Gdzie jesteś? Chodź tu, dasz mi to złoto.
Pomyśleć. O, wungiel, wungiel, dzień dobry panie wungiel. Wungiel, wungiel, lubię cię, panie wungiel, lubię cię. O yeah. Albo nie, nie podzielę się.
Gdzie ty jesteś?
Będę niefajny.
To skończymy nagrywać. Mi to nie zależy. <laughs> Że Dawid już pół wioski.
Okradł, tak.
Masz ten kilof.
Teraz węgiel zbieram. A, już tu jesteś. Dziękuję.
To daj mi to złoto. Rzucaj.
<laughs> Żygam złotem.
Dziękuję. Dziękuję.
O, od razu lepiej się kopie.
W którym domku będziemy mieszkać?
No to tylko na pierwszą noc.
No tak, no. No tak, przez tą jedną noc. O, tu też się
Albo kilka dni chociaż.
nie pozbierał.
Zanim znajdziemy sobie jakieś zakwaterowanie. Tak, dokładnie. Zakwaterowanie. Yeah. O, wyrosło.
Ja mam 15 drewna.
Wyrosło ci coś na głowie!
5. O, też masz ten workbencha.
Ajaj, jupi, jupi, jaj. Haha, ja wcinam chlebek, a ty nie. No co? Okej.
Dobra. Tak.
Będziemy mieszkać w dżungli jak jakieś dzikusy.
<laughs> Spoko.
A, gin świnia. Ale tu ten świat jest nudny, hehe.
No nie wziąłeś workbencha.
Chyba mam miejsce na domek.
Zrobić pochodnie?
Para pa pa pa. Lubię.
Zrobić pochodnie z węgla? I tego?
Nie, zrób z wełny.
No. Ale to...
Ojej, jakie fajne. Brzydkie. Brzydkie. O, wełna. Wełna. Wełna.
Spoko.
Trzy wełenki! Na mnie. Na mnie wszystko pójdzie, nie na ciebie. A kyś masz staro. Dawaj, dawaj to. O, dawaj wełna.
Ja się błąkam po lesie.
Brązowa. Da się błąkać. My tu rozwalamy owce, a tu się zachód robi. Zaraz. Okej.
Co? Aha, dobra, spoko.
Zobaczycie to na moim nagraniu, bo... O ja.
Ale ci ciągnie dobra.
Ale ładne jaskinki. Czekaj no. Gość, no jaki żal w ogóle. A ja pozbieram dla ciebie troszkę.
Czego? Zrobimy sobie ten?
Oje, gadki sobie założę.
O, ja idę do domu.
Łóżko dla siebie zrobię.
Wungiel, mam wungiel.
Ale co mi nie... A, tu jest. Chodź ty.
Ale też dla dziwnych, ale...
Ale to rozsadza. Brązowa wełna. Aha, dobra, mam 4, to jeszcze... Ej, co mnie tu bije? Jaki? Bugi mam. Znaczy lagi.
Baglem.
Bugi, lagi.
Chodź tu, tutaj ci dam.
Ale mam lagi, o człowiek.
Chodź do wioski, to ci dam pochodnie.
Stary. O, jest. 4, 2 to jest 6. Gdzie jest ta jedna wełna? Jeszcze jedną owcę muszę ukatowić. Wziąłeś ją.
O, to będzie ładnie.
Nie ma, jak Boga kocham, tutaj nie ma gdzie zrobić domku.
Dobra. Co ja tu mogę z tego zrobić?
O, jest! Mam miejsce. O, wełna, Boże, węgiel. Tutaj zrobimy.
Ale po co hełm?
Helmeta. Ty, bo się noc robi.
Chodź do domu.
No chodź tu.
Ja jestem w domku kowala.
2, 5, dobra. Ja może jakoś przeżyję. To mnie.
No! Wlazł mi do domu. Wyjazd. <laughs> Kurde, dom się włamiał, za drzwi postawił.
Wiadomo gdzie.
Czterech literach. Bez bluzki. No. I co? Nic nie wejdzie.
A ja mam dla ciebie taką ładną, miłą niespodziankę.
Tak? Nie powiesz.
No, mam wełnę na łóżka!
O, ale masz fajnego. A ja idę upolować. Że tu świn nie ma. Co? O, widzę cię.
O.
Poznałbym wszędzie te gacie. <laughs>
Hihi.
Gin, gin. No a dawaj żarcie. Nie dam.
Nie.
Nie dam.
A, creeper!
Green, zielony.
Ale tak na poważnie. Creeper! Ewakuacja! Kurde, tutaj nie ma jak wejść do tych domków.
Tam do tego u kowala jest domek nasz.
A, powiedział.
Co wiedział.
No właśnie.
Kurde, kostek mnie bije. A, uciekaj.
A, ciebie kostek, a mnie creeper goni. No jeszcze zombiaki. O matko. Gratulacje.
Pójdę rano na polowanie.
Ta. A w nocy polują. Hehe. A ja nie będę mieszkał u kowala.
Polują, tylko że oni na mnie.
Po co mi tu? Ja nie chcę mieszkać u kowala. U kowala jest nieładnie. Kowal jest brzydki.
O, jeszcze zielony coś się do mnie doczepiło.
Ta, a masz może...
Gdzie ten creeper? W domu, przy domku.
Nie, gonił mnie. Ja się chyba znudził.
Weź, żeby mógł zaraz bum bum nie zrobię.
Kurde, gdzie masz workbencha? A, dawaj workbencha. Yeah.
To jest robię. Sorry za fajna.
Co to był za fail?
Nic, nic, nic. Zobaczcie sobie na moim odcinku potem.
Przesuń się.
Proszę.
<laughs>
Śmieszne.
Masz tu, ej.
O. Dobra, ej, masz tu wełnę,
Daj węgiel. Ale daj węgiel też.
masz tu węgiel.
Mam tu węgiel. I daj pork chopy tu pyk. Mi pork chopy.
Masz tu pork chopy.
I
Reszta moja. To będzie moja skrzynka.
tu mamy piecyk, to się weźmie piec.
O, fajnie. Ej, ja bym tutaj nawet mógł mieszkać, wiesz?
Coś miałem zrobić.
Ale zobacz, jakby ten domek troszkę tak powiększyć w tamtą stronę i trochę w tą. I to zobacz, tutaj by było takie fajne wejście, tutaj piecyki, tutaj by się tak płotkami, nie?
Tak.
Fajnie. Tylko jak wyjść. <laughs>
Zobacz.
Rób sobie łóżeczko i się tam kładź.
Czekaj. Już zrobiłem, ale mam fajny pomysł.
Ja tutaj.
No kurde, dawaj moje drewno. Znaczy drewno.
Moje.
Daj, bo chciałem moje drewno.
Ile miałeś?
Nie wiem, 5.
Masz.
O. O. Ale pochodnia. O. Nie.
A, daj mi mieczyk.
Nie mam. Musisz sobie zrobić.
Nie masz mieczyka?
Nie mam.
Jesteś ble.
Dobra, chodź spać. Albo nie, poczekaj, to cicho.
Wziąłem trochę porkacza. No co ty zrobiłeś?
Cicho. Robię domek. Znaczy robię łóżko piaskowe. Dobra.
Ty się źle czujesz?
Dobra, trochę.
Wow.
Trochę.
Rób. Kładź się tam i nie gadaj. O, ja chcę tam. Boż. On będzie lizał.
<coughs>
A, dobranoc i dzień dobry, dzień dobry, witam was.
Dobra, reszta moja pork chopów. Dwa żeś zostawił, no wiesz. Daj chociaż jeden.
Masz tu, kurde, żryj się udław.
No i dobra. Nie chcesz nic?
Mam jeszcze 11 chlebów. Życie nie umierać. Człowieku.
Dobra.
Oj, kostek się męczy.
No i dobrze.
W studni. <laughs>
Aha, spoko. Idę upolować na świnki.
No tak.
Uuu!
Zgadnę.
Tak.
A jak... A!
Nie, dobra, może go minę.
Jaki interesujący...
No mi idzie!
Jaki interesujący domek.
Jeszcze przez pola.
Oje.
Nie, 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 nie.
Ty to widzisz? Zobacz. Gratulacje.
Cicho. Aha, spoko.
A. Jezus, jakie te domki są straszne. A, pomocy! Boję się. Dobra, trzeba brać ręce w robotę. Kurde, nie mogę się zmieścić. Za gruby jestem. Za gruby jesteś, a...
Lubię placki. Ja z tą łóżką się wtupakował mi w nogi. Już tutaj. A zresztą, co się będę? Wypadł na dwór.
Do kogo?
No, będziesz miał blisko. Tak, jednym słowem. Bum. Tak.
Ty mieszkasz gdzieś indziej?
Nie. Ty mieszkasz gdzieś indziej.
A, właśnie, chodź, pochodnie.
O, dzień dobry. Pająk się tu wpakował. Idę poderżnąć świnię. Tam jest fajne miejsce.
Czekaj, dam ci ten pochodnie.
Mam pochodnie.
Ile?
6.
No, 217. A? To.
Aha!
Co tu łóżko postawił?
Ja?
Teraz mieszkasz na dworze.
<laughs>
To był nasz kolega i jego duet <laughs> po prostu. Nie, to nie było żadnego duetu, ale nieważne.
Jego było. Przerwę się.
Nie, pokcio. Pukciup. 1.
Kradnę.
A. Ła, ła, ła. Nie, 2. Ja chcę, żeby było parzyście. What the fuck. <sighs> No jakie świnie. Jakie małpy. Ej, ona mi przeleciała.
Bez skojarzeń.
No i w ogóle. No jakie?
Co mnie bije? Ten studni.
No przecież mu... Weź se pamikon, bo przecież ty...
To kur.
Przecież... No jakie? No nie mogę.
No nie, zaraz mnie Nie widzę, nie
Wybiję wszystkie świnie w okolicy.
No.
Kurwa. No nie mogę. Jak teraz... Masz dać jeden. Jeden. No, dobra świnia, ciebie lubię. Lubię ją. Chociaż nie żyje. Co to było? O, dzień dobry. Jakie to dziwne.
No dobra, to na razie pochodnie sobie położę.
A ja chcę dom gdzieś indziej, nie chcę mieć tam, gdzie masz. Tutaj. Tu. Nie, nie chcę mieć tu.
Potem zbudujemy jeden dom.
O, zombiak się tu męczy. Cześć. O, żelazo!
Tak? Udało ci się?
Żelazo z niego wypadło.
Ile?
Jeden. Ale zawsze coś.
O, weź
Nie, 6! Nie, to nie miałem.
pozbieraj mi żelaza, to sobie to zrobię sobie też ten. Nie, a bo masz kamienne. Zrobię sobie, wiesz co. Spodnie, żebyśmy mieli tak samo.
O Jezu, po co spodnie?
No a co mam zrobić?
Masz helmeta?
Nie chcę hełmu ze złota. Ja chcę spodnie.
To ci dam żelazo.
No dobra.
Idę do ciebie.
Dobra.
Gdzie ty jesteś? Ty jesteś tam gdzieś. Tam jesteś?
Ale lagi masz, człowieku.
Dawaj tam. Już nie.
Aj.
Jestem bandziorem. Uuu. Pan, patrz, zobacz. O, zobacz.
Mam 12 porkchopów.
Ja chcę tylko raz.
Grzybki.
A chodź, weźmiemy, pozbieramy ten drewna i byśmy nam zaczęli budować, co?
Haha! To Dobra.
Ja będę zbierał, a ty będziesz budował. Ile masz drewna? Chodź do domu.
Mam 31 desek.
Ja 4 deski, ty będziesz już budował.
Ale ja buduję domek, bo ja mam do tego talent.
No to ty zbudujesz.
Ja zawsze buduję z drewna. I like drewno. I like wood. Żeby była poprawna wymowa. Yeah! Skoczyć komuś do ogródka. Ale ja fajny w tych gaciach. <laughs> Nie. Nie, jak będę miał buty, to wtedy to założę. Wyglądam jak nie powiem kto już.
No chodź, chodź, masz. Masz, daj żelazo, ja ci dam. No chodź tu.
Dobra.
Chodź tu.
Gdzie żeś podpierniczył pies?
<laughs> Podpierniczyłem. Weź, daj żelazo. Co 6. Coś
No już się przetapia. Aha, moje 5. To już przetopione. To masz.
No to sobie zbuduję coś.
O Boże! <laughs>
<laughs> Kto tam postawił?
Kloca!
Ej, zostaw może wreszcie.
Nie, nie wiem, jak ja to zrobiłem. Nie da się. Nie wiem.
Co zrobić? Spodnie robisz? Zrobić co?
Nic nie rób najlepiej. Ja też już nie noszę.
Ja zrobię.
Siekiera. O, dadam, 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 dadam.
Dobra. Daj to żelazo. Ja mam pomysł. Znaczy no.
Przecież masz to żelazo. Czego to już?
Raz, dwa.
Aha. Już. Yahoo!
I 4.
Ale...
Dobra. Chcesz budki z żelaza?
Nie.
Tak? Czy nie?
No to daj już.
Dobra. No, rzucę się przez okno.
No to dobra, no. Rozwal okno i mi rzuć.
To nie okno. <laughs> Masz.
<laughs> A teraz to zamuruj. No, teraz wyglądam jak człowiek. Albo jeszcze mi zbroję zrób.
Nie, już nie mam.
Kubraczek.
O, ja będę kolorowy.
To jest rozwal?
Będę kolorowy.
No.
Dobra.
Ale tylko jeszcze niebieskiego brakuje.
<laughs> No, chociaż.
Ajaj, jupi, jupi, jej. Ajaj, jupi, jupi, jej. Ajaj, jupi, jupi, jej. Lubię radki.
Nie wiem,
O ja, ile my już tak nagrywamy?
no, z jakieś...
Zaraz będzie pół 25 minut.
No, chyba tak, nie?
To czekaj, jak będzie noc, to podejdę sobie tam do domciu.
Kurde.
I wtedy zakończymy, bo 25 minut już jest dobrze.
Nie.
No dobrze już jest.
No dobrze jest.
Ja nie lubię, ja nie lubię. O, kark mnie już zresztą boli.
A ja mam dwa. Idę do jakiejś jaskini, może znajdę jakieś żelazko. Żelazko.
Żelazko.
Drewno, dobra, jest. Nie, zostawiam, zostawiamy jest.
A dzisiaj jest fajny film na Polsacie.
Ale żeby skin znalazł.
Ładny skin, prawda?
Skin. No też mam ładnego. Też ma gacie na sobie.
Aha.
Ale żeby skin znalazł.
Ile już tam 30 drewna. Znaczy, no to nie trzeba.
Dobra.
Kurde, szkoda, że nie ma tutaj pluginów.
No, szkoda.
Bym wziął warp. Znaczy nie, home po prostu wpisać.
No, to by się przydało.
No, jak jesteś gdzieś daleko.
Albo spawn set byśmy sobie ustawili, że w domku byśmy mieli spawn. Idziemy tu w dupie. A jest ścianek.
Cicho bądź.
A myślę, że się ścianę.
Wiesz, no tak robię.
Spieprzimy.
41 drewna. Którego? Chodź do domu.
Chwileczkę. Bo będę pieskiem.
Auć, kark mnie boli. A nie, nie.
O, coś znalazłem.
O, żelazo! Mam jedno żelazo! Jakie to mam osiągnięcie? Musimy ryby połowić troszkę. Snajperem.
Żelazo! Wiedziałem, że coś tu znalazłem.
Żelazo.
Wiedziałem, że tu coś znalazłem.
A krów jeszcze nie spotkaliśmy żadnych.
A ja zabiłem jedną. Jedną jedyną.
Ja się tak nie bawię.
Flinta mamy.
The end.
The end. <laughs> W alchemię to ja się chyba nie będę bawił.
Aha, spoko.
No bo ja nie kapisi tej.
Alchemię ja się mogę pobawić.
Nie pobawię.
Dobra, póki jeszcze nocy nie ma, choć już zapada, będę muszę mieć. Mieczyk mi się kończy, ja wyszłem polowanie.
No chodź tu.
No idę! Tu mnie tepnij od razu. Tylko w tą stronę to był domek.
Sorry, że to zrobię, ale no. Jak się wygląda?
Dobra, jest! Widzę, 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 jest.
O, dobra.
Jest! Takie błędy chodzenia daleko.
No. Jak się nie ma orientacji w terenie.
GPS trzeba kupić.
Boże, jak ci laptop grzeje.
No niestety.
Aż miło.
A no, co?
Aha, dobra. Jak tam mańkę.
Kurczak, zajmę się tym kiedy indziej.
Gdzie ja? Aha.
Kurczak, zajmę się tym kiedy indziej, żeby było dobrze.
Where are you? Where are you? Jezu. No jest. Sierota już.
Czekaj, czekaj, tu pologuję.
Dobra, kończymy.
Chwila, chwila, chwila.
Za po stole teraz będzie skakał.
O, se odlaguję.
No też tak kiedyś robiłem. Ale to na starym komputerku.
Dobra, dobra.
Do łóżka. No to żegnamy was. No i cześć.
Cześć.